Witam wszystkich. Tak wygląda powierzchnia zbiornika na RSM. Tutaj to brązowe to jakieś tam zanieczyszczenia, pewnie z rur czy z czegoś, ale ważniejsze jest to, co jest pod spodem. Te białe takie brunatne, tak tu widać, to rude pod powierzchnią, to są wszystko kryształy. Tu sobie takie pływają. Roztwór był rozcieńczany do poziomu około 29% stężenia azotu, bo do 19 tysięcy litrów dodałem jakieś 3000 litrów, tak żeby tutaj jakiś został zapas w tym zbiorniku. Zbiornik jest 22 metry sześcienne. No, poziom mamy, tak tu widać, mniej więcej na tej wysokości, tak żeby jakiś tam w razie ogrzania się, bo to było zatankowane w czerwcu, żeby zrobić jakieś tam miejsce na ewentualnie ogrzanie się cieczy. Tutaj pozwoliłem sobie nalać. Ta menzurka z lewej jest z dołu, spuszczony z dołu zbiornika. I tutaj zaraz zobaczymy, ile, jak się on odwróci ten. Prawie 32%. No to jest 1320. No. Gęstość mniej więcej. A teraz proszę zobaczyć tutaj. To wszystko, te niteczki takie, to są kryształy. To jest nabrane z góry. Czyli wszystkie kryształy płynęły do góry. Na dole tak widać, jest to przeźroczyste, nie ma nic. No i tu włożymy drugi. No i zatonął. Ten jest do 1000 i to mocno zatonął. Czyli mniej niż 20% u góry jest. Na dole jest 32, u góry jest mniej. Czyli trzeba mieszać. Tak na dole wyglądają złączki. No jest ich tu trochę, nie będę ukrywał. Mamy jeden kamlok, 2 cale, drugi kamlok 1,5 cala. Później mamy złącze Głowę, aż wreszcie złączę pneumatyki. Także jest tego trochę, dlatego jest ta rynienka zrobiona z rury, że ewentualnie odcieki można tędy odprowadzić tam przy rozłączaniu, podłączaniu. No myślę, że tutaj jak zamknę zawór za chwilkę pod ciśnieniem powietrza, więc tam nie powinno być. No widać tutaj jak pęcherzyki powietrza unoszą się u góry. Jesteśmy u góry, podłączyłem instalację do mieszania powietrzem. Miesza się to dosłownie już od jakiejś minuty może. I zapomniałem dodać, dziś jest 15 marca. Od 2 tygodni mamy dodatnie temperatury. RSM można powiedzieć, że oryginalnie tuż po zalaniu, gdy mierzyłem, miało prawie 29%, czyli mniej więcej temperatura krystalizacji to była około 12 stopni na minusie. U nas były mrozy tam pod 20 stopni na minusie, ale to przez kilka dni już można zobaczyć, że prawie że kryształków nie ma. Także myślę, że za pół godzinki sobie jeszcze raz tutaj sprawdzimy. Coś tam widać, że coraz mniej tych kryształków tutaj jest. Mieszało się dosłownie 5-6 minut i taki mamy efekt. To jest nabrane z góry, z samego wierzchołka. Za chwilkę tam wyjdę i dokładnie zobaczymy. I teraz od 1200 do 1300 gram na litr. Troszkę się wymieszało i mamy 1200, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 i prawie 90, czyli dokładnie tyle samo, ile w momencie nalania. Wystarczyło dosłownie 5-10 minut mieszania. Także taki mam patent na to. Chociaż powiem szczerze, tak tam jak się przyjrzeć, to jeszcze pojedyncze kryształki gdzieś tam się jeszcze pojawią, ale ogólnie roztwór jest już w miarę jednorodny. Za chwilkę wyjdę do góry i pokażę jeszcze, jak to wygląda u góry. Troszkę nam tutaj to paruje jeszcze. Postaram się nie spaść. Nie. Widać, tam troszkę się spieniło. I proszę zobaczyć. Zero kryształów. Zero kryształków. Ładnie wymieszane.